Cześć, witajcie na moim kanale. Zabieram Was na spacer po Starym Mieście w Makarskiej. Dzisiaj jest trochę niebo zachmurzone, w nocy padał deszcz, więc no fajna pogoda, żeby pospacerować, bo nie ma takiego odczuwalnego zaduchu, ciepła, jest przyjemny wiaterek. Na plażę na razie się nie wybieram, bo słuchajcie, woda jest ciepła, ale no nie ma takiego słońca, słońce jest za chmurami, więc się nie wyschnie. Nie ma słońca, tam fajny pies przyszedł, patrzę, ale dla mnie to nie jest problem, ponieważ ja jestem osobą, która się nie opala. <coughs> I słuchajcie, taka temperatura jest dla mnie najlepsza. Pokażę Wam, jak tutaj ludzie siedzą teraz w kawiarenkach. To jest najlepsza temperatura dla mnie, dla mojego psa i nie dla mnie leżenie plackiem na słońcu. Tym bardziej, że teraz mamy dużą wiedzę o szkodliwości takiego leżenia. Co innego łapanie witaminy C, a co innego takie leżenie plackiem. Więc słuchajcie, bardzo lubię tą pogodę. To jest przyjemnie, ciepło jest, przyjemnie się spaceruje. I kochani, przypomina mi to taki film, który Wam <laughs> polecam. Po tamtej stronie chmur. Taka nowela tam jest, bo tam są 4 nowele. W jednej noweli Antonioniego film. W jednej noweli gra John Malkovich i Sofia Marceau i akcja się dzieje w Portofino. Bardzo klimatyczna ta nowela jest. W ogóle cały film jest bardzo poetycki, klimatyczny, piękny. I właśnie dzieje się w Portofino, szum morza i taki, słuchajcie, wiatr, bo to się zimą dzieje. Polecam Portofino, w ogóle przepiękne miasteczko, takie samo jak Makarska. Uważam, że jest piękna. Idziemy na Stare Miasto. Te osoby, które są ze mną dłużej, no to już ze mną spacerowaliście po Makarskiej. <laughs> Zapraszam do moich filmów shorts. Słuchajcie. No i sobie idziemy. Bardzo jest przyjemnie. W ogóle ta pogoda mi też przypomina, mi odpowiada taka z tej sagi Zmierzch. Tam ciągle było niebo zachmurzone, a było ciepło, więc to są moje klimaty. I fajnie, że teraz jest taka świadomość, słuchajcie, że patrzę, co tam w Benettonie, że opalanie nie jest zdrowe i że ludzie mają tego świadomość.
Że inaczej podchodzą do pewnych spraw. A ktoś mi powie, o, ale się ładnie wygląda, jak jest się opalonym. No wiesz, ale można to uzyskać bronzerem. Nie trzeba niszczyć skóry. Ja trochę się opaliłam, bo pływam, ale wiecie co, uważam, że i tak za dużo. Nie chcę opalać, szczególnie twarzy. Używam faktora 50. Tu wam pokażę. Nie tylko mnie, ale wam tak objadę. Używam faktora 50 i tak mi te słońce, powiem. Mimo że smaruję tego dużo, nakładam dużo na nos, bo nie chcę opalać. Nie obchodzi mnie, jak wyglądam, że mam tam krem na tym nosie i tak dalej. W ogóle nie przejmuję się, słuchajcie, tym, co inne osoby myślą o mnie, jeśli chodzi też o wygląd. Ale ja tak miałam zawsze. Pamiętam, że w podstawówce dziewczyny nie chodziły w czapkach, bo im było wstyd chodzić w czapkach w zimę. Miałam takiego kolegę, który na studiach też nie chodził w czapce, dopóki na zatoki nie zachorował, bo to wstyd w zimę, jak jest zimno, chodzić w czapce. A ja to miałam w dupie, za przeproszeniem wam powiem. Bo słuchajcie, co mnie obchodzi, co myślą o mnie inne osoby, inni ludzie. W ogóle jeśli chodzi o ubiór, teraz jest taka tendencja, pokażę wam, bo już jestem na rynku, żeby się upodabniać. Ludzie bardzo lubią mieć to, co mają inni i tak samo wyglądać. Ja tak nie mam i nigdy nie miałam. <laughs> Wolę mieć to, co mi się podoba, a nie to, co mają inni. O, się objadę. <laughs> Pięknie jest. Widzicie Biokowo i takie chmury nad nim. Bottega Veneta ma przepiękne torebki plecione, słuchajcie, bardzo mi się podobają. Ale teraz tyle osób ma te plecione torebki. Dużo firm zrobiło podobne, inspirując się, że po prostu odechciało mi się. I cieszę się, że nie kupiłam tej torby, bo bardzo mi się podobała. No, włoska firma porządna, wiadomo, płaci się za markę. Można też kupić inspirację. Widziałam ładne torebki Massimo Dutti plecione, no są śliczne, ale kurde, wszędzie są te plecione torby, słuchajcie. Przestało mi się to podobać. O, i tu widzę jakieś fajne rzeczy. Trochę wam odjadę. O, jak to ja sroka. No. Sroka, dużo biżuterii mam, ale jeszcze muszę kupić kolejną. Idę zobaczyć, co jest w srebrze, co jest w złocie.
No, zaraz wam pokażę. Słuchajcie. O. I takie są wyroby, słuchajcie, ze srebra. Bardzo ładne. Ta emalia bardzo ładna. No, słuchajcie. Bardzo ładnie to wygląda. Te koniczynki, wszystko. Ale te koniczynki to też ma jakaś znana firma i to jest taka inspiracja. Hello, <laughs> dobro. O, i tam koral. O, na razie dziękuję. <laughs> Pani mi chce pomóc, ale ja na razie dziękuję. Bo sobie tu jeszcze pofilmuję, słuchajcie, i wam pokażę, jak to wygląda. Taki zaułek i taki ładny kwiat, ale już przekwita. O, bardzo ładnie to wygląda. Muszę jeszcze po drodze wpaść do informacji, bo są fajne ulotki, ale nie chciało mi się ich nieść. O. I słuchajcie, zobaczymy jeszcze, co jest tutaj. Tutaj jest taka knajpka. O, bardzo lubię te uliczki, te zaułki. Już sobie wypatrzyłam bransoletkę taką, ale taką, słuchajcie, tanią. Z kolorowych koraliczków, żeby mieć tak coś, co mi przypomina moje wakacje, co nie jest drogie, bo ja mam bardzo dużo biżuterii i nie chcę wydawać tyle kasy na to wszystko, bo i tak później wchodzę w jednej bransoletce Tiffany. Ale to jest dla mnie po prostu, no muszę mieć tą bransoletkę, a pozostałe nie. Jestem osobą, która nie ściąga biżuterii i nie wiem, pani coś do mnie mówi. Jestem osobą, która... Pani chyba mnie do sklepu brała. Jestem osobą, która nie ściąga biżuterii. Tylko jak ubierze, to chodzę. Teraz mam z Tołsa pierścionek z misiem i z perełką. Taki wakacyjny akcent, bardzo go lubię. Zastanawiałam się, słuchajcie, bo niedawno kupiłam ten pierścionek, czy mi ta perełka odpadnie w wodzie, jak ona jest zategowana. A tam jeszcze zobaczę. Aha, nie można, dobrze. Jak ona jest zategowana, słuchajcie, w wodzie, czy ona mi nie odpadnie, ale nie odpadła jest, po prostu nic się z tym nie dzieje. No i słuchajcie, co miałam jeszcze powiedzieć. Bransoletka Tiffany i taki mam delikatny łańcuszek. To akurat z apartu. Miałam taką blaszkę, ale Miszka mi tak obejmował za szyję, że została mi sama blaszka, łańcuszek poszedł się po prostu. Gdzieś poszedł, zgubiłam po prostu ten łańcuszek. O, tam się boją, żeby nie filmować tej biżuterii. Nie wiem dlaczego.
Ponieważ nie wiem, powiem wam, czemu nie chcą, może boją się złodziei, albo że ktoś zrobi podobny wzór, ale teraz słuchajcie, wystarczy wejść na internet, te wyroby wszystkie są z całego świata, więc jeśli chodzi o wzory, to mi się wydaje, że już nic się nie wymyśli oryginalnego. A jeśli chodzi o kradzieże, no to słuchajcie, no też tutaj mi się wydaje, że nasi rodacy w tym celu nie przyjeżdżają raczej i stać już nas na to, żeby po prostu sobie kupić to, co nam się podoba. Więc nie wiem, czemu nie chcieli, żeby filmować, tym bardziej, że słuchajcie, jeżeli ja filmuję teraz na YouTube, to mają, słuchajcie, darmową reklamę, ponieważ wam pokazuję coś, jakieś fajne rzeczy i po prostu, słuchajcie, możecie tutaj wpaść, jeżeli wam się coś spodoba, nie? O, tam patrzcie, jaki fajny biały piesek lata. No. Lata, ja sobie idę. Jestem ciekawa, czy jest targ. Tutaj jeszcze, o, kolejny piesek. Dzisiaj wszyscy z pieskami. Bardzo mi się podoba ta pogoda <laughs> zachmurzona, bo to jest pogoda dla mnie i dla mojego psa. Przyjemnie się szło dzisiaj na spacer do portu. Tak sobie robimy takie spacery. Tu wam jeszcze kościół pokażę. Rano w ogóle jest fajnie, bo jest pogoda taka, jest wrzesień, słuchajcie, więc nie ma takiego zaduchu. A rano jest tym bardziej fajnie, że po prostu, o, jest tam targ. Może skoczę. Fajnie się chodzi, słuchajcie. Mimo że jest wrzesień, to dla mnie i tak tych ludzi jest dużo. Kurczę, nie wiem, powiem wam, ja nie lubię tłumów ludzi. Strasznie mnie te osoby męczą. Nie lubię ciszę. Jak ktoś się mnie pyta, jaka jest najpiękniejsza muzyka, co lubię słuchać, ja mówię ciszę. Jeżeli ja chodzę po lesie czy gdzieś, to nie chcę mieć słuchawek w uszach i słuchać muzyki, bo uważam, że człowiek nie wymyślił nic piękniejszego niż to, co oferuje nam przyroda. Więc no nie chcę po prostu, wiecie? O, to jest, zobaczę, jak to wygląda. Ja bym jakąś oliwę jakąś bym kupiła, ale nie wiem, czy jest, bo tu są jakieś takie oliwy, ale nie robione. Hello, dobry dzień. Nie robione, tylko no takie ometkowane, wiecie? A ja chciałam taką oliwę, taką prawdziwą, wiecie? Chociaż tam chyba są.
O, tutaj jest jakaś oliwa. How much?
6.
6 euro, tak?
Da, imate za 4 i za 10.
Aha, dobra. No to sobie kupię. Słuchajcie. Zaraz. Dobra, kupię sobie. Ale jeszcze wam pofilmuję Stare Miasto. Jeszcze, słuchajcie, mam czas. Jeszcze mi się nie spieszy. O. Jeszcze sobie, słuchajcie, pochodzę. A tutaj są takie fajne dwa pieski, patrzcie. Jakie fajne. I dobra, idziemy dalej. Sobie też kręcę, słuchajcie, dla siebie, żeby mieć taką pamiątkę dla siebie. Te przejście. W ogóle, słuchajcie, cieszę się, że w ogóle zaczęłam kręcić. O, tu wam pokażę mój outfit. Takie spodenki, tylko mam za duże w pasie i mi spadają te, co wam pokazywałam z tyłu, takie dłuższe. Tak to się prezentuje. Cieszę się, że zaczęłam kręcić, słuchajcie, na YouTubie, ponieważ ja zmieniłam kolor włosów. <laughs> Drastycznie, nie? Widzicie, z jasnego blondu zmieniłam, to są też fajne bransoletki. Z jasnego blondu zmieniłam na brązowy. I powiem wam, że inaczej jakbym nie kręciła tych filmów, to może nie miałabym tak udokumentowane moich metamorfoz, nie? A tak to, słuchajcie, moje metamorfozy są udokumentowane. Mogę sobie wrócić do tych filmów, jaki miałam kolor włosów i po prostu, no, i mam kolor włosów całkiem inny. Idę, pokażę wam, patrzcie, ale to jest specjalnie powieszone, wiecie, żeby takie, to nie jest tak, że oni tutaj suszą, wydaje mi się, tylko to robi taki klimacik piękny. I wiecie co, mam udokumentowany po prostu, tam wam pokażę taki zaułek, moje metamorfozy, a idę ku naturalności, bo uważam, że naturalność klasyczna jest bardzo elegancka i obroni się i fajnie się wygląda. Tam poszła taka fajna pani. Jestem kobietą, która docenia wygląd innych kobiet i nie zazdroszczę, wiecie. Zawsze moim koleżankom daję komplementy. One mi też. No, mam tam jakieś takie dwie dziwne osoby w pracy, ale reszta mam fajne koleżanki i dajemy sobie nawzajem komplementy, doceniamy swój wygląd i swoje <laughs> ubrania. Lubimy się wszystkie ubrać, słuchajcie. Tu wam pokażę aktualnie.
W ogóle uważam, że miło jest nawet obcej osobie na ulicy powiedzieć, że super wygląda. I są też kobiety zawistne, które nikomu nic nie powiedzą, a jak widzą, że ktoś fajnie wygląda, to im się ciśnienie podnosi, to widać po minie. Są po prostu, patrzcie, jakie ciuchy fajne. Są po prostu złe i nie mogą tego znieść. No ja tak nie mam. Ja jak mam, słuchajcie, popatrzeć na kogoś super ubranego lub źle ubranego. Tutaj fajnie. Słuchajcie, dla mnie jest przyjemność, żeby patrzeć na kogoś ładnie ubranego, a nie brzydko. Więc nie mam problemu, żeby dać komplement i powiedzieć komuś, że pięknie wygląda. Najmniejszy. O, wam jeszcze pokażę tutaj. Wygląda. No i słuchajcie, tak się kończy ta uliczka. Dziękuję wam za uważność i bye.